Oto najbardziej kontrowersyjna kawiarnia w Niemczech.
Idę sprawdzić, o co chodzi z tym niemieckim sporem o kawę.
A tuż za mną LAP Coffee, czyli sieciówka, która rozpętała ten zacięty spór.
Ich oferta? Espresso za euro 50 czy cappuccino za 2,50.
Dla porównania, w typowej berlińskiej coffee speciality za to samo zapłacisz dwa razy więcej. Ale jakim cudem jest tak tanio? Cudów nie ma, jest optymalizacja. Oto trzy powody, dlaczego jest taniej. Automatyzacja. Zamiast baristy, artysty kawę parzą specjalne maszyny. Brak toalet i mało krzeseł. To model grab and go, czyli nie zajmujesz miejsca, nie czytasz książek, nie umawiasz się na godzinne spotkania z przyjaciółmi, ale po prostu kupujesz i wychodzisz. Skala. Za marką stoi venture capital. Dzięki dużemu kapitałowi mogą pozwolić sobie na niższe marże. Przeciwnicy krytykują: to uberyzacja kawy, a lokalne kawiarnie nie mają szans z takim zaniżaniem cen. Zwolennicy odpowiadają: 5 euro za kawę to snobizm, na który stać niewielu. A LAP to demokratyzacja kawy. A w Polsce u nas podobny model realizuje poniekąd znana zielona sieć, ale brakuje nam stylowego dyskontu z jakością porównywalną do coffee speciality. Czy poszłabyś tam, czy wolisz tradycyjną kawiarnię z fotelem i z uśmiechem baristy?